I tak, i nie. Wiesz co, tak w sensie takim, że, że może wspierać procesy budowania dojrzałości w zespole, może, przepraszam, wspierać e, siłę zespołu, może wspierać jego umiejętność e, otwartej komunikacji, integracji, e, jakby skonstytuowania się wokół, wokół swoich wypracowanych wartości bądź zasad. Może w piękny sposób budować w ludziach ich decyzyjność, ich odpowiedzialność. Natomiast wszystko jest uwarunkowane tym, na ile menadżer zarządzający tym zespołem pozwoli sobie na pięć rzeczy. Jedna rzecz to na to, że moi ludzie mogą działać w zgodzie z sobą, realizując cele, które im dostarczam, ale to oni decydują, w jaki sposób. No, czyli ja daję pewną ramę, ja daję cele, ale cała reszta jest już ich. Druga rzecz to jest odpowiedź, którą potrzebuje dać sobie menadżer, na ile ja mam zaufanie do tego, że moi ludzie są e, prawdziwi i na ile ja mam zaufanie, że ja wobec nich mogę być prawdziwym. I to jest druga rzecz. Trzecia rzecz to jest, to jest świadomość menadżera, że prowokatywność nie jest metodą prowadzącą z punktu A do punktu B. Nie jest metodą, gdzie ja mogę, skoro nie podoba mi się, że chodzisz w niebieskiej koszuli, to ja cię teraz prowokatywnie zrobię ps, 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 ps i ty będziesz chodził w zielonej. Albo w jakiejkolwiek innej, ale nie w tej niebieskiej. Nie jest metodą, która jest metodą uwarunkowaną na jasno określony punkt. I nie jest metodą, gdzie ja będę teraz wyznaczał zadania, weryfikował i no, egzekwował. No do tego nie. Jest metodą, która budzi w ludziach ich, ich samodzielność, ale to, to co powiedziałam na początku, ale też jest metodą, gdzie wspólnie stajemy się w relacji partnerskiej, w relacji takiego bycia w otwartości na siebie wzajemnie, ale też i w takiej otwartości na uśmiech do siebie wzajemnie i w otwartości do tego, że ta praca, którą mamy do wykonania, to ja mogę tobie pokazać w przerysowaniu, co robisz, I daję tobie jako menadżer prawo do tego samego. Czyli ty też możesz mi pokazać moją mechanikę i ja się nie obrażę. I, i to była chyba czwarta rzecz. Ciągle się gubię w tym, wiesz, miałam już nie wyliczać i tada! No ale to była czwarta rzecz i piąta rzecz to jest taki, taka świadomość menadżera w tym, że, mm, że, potraf, że ja wobec mojego zespołu i zespół wobec, mojej, wobec mnie może powiedzieć nie. Może wyznaczyć mi granice tam, gdzie, tam, gdzie jakby czują, bądź ktoś z zespołu czuje, że tu, tu jest tak. I moje zarządzanie nie przekroczy tej granicy. No, w sensie nie, nie będę łamać teraz prawa do, do, te, do własnej granicy w zespole. Więc jest metodą, która może wspierać zarządzanie, ale nie jest metodą, która pozwoli zarządzać. Jest metodą, która będzie budowała odpowiedzialny, otwarty zespół, natomiast nie jest metodą, gdzie, która będzie budować moje ego jako menadżera, jako zarządzającego. Jest metodą, która będzie wspierać budowanie i wypracowywanie wspólnie rozwiązań, natomiast nie jest metodą, gdzie ja będę narzucał. To tak w największym skrócie, w jakim mogłam.